Cześć! W dzisiejszym materiale na chwilę odejdziemy od tematu ciężkiego żywota pewnego Radmora. Dzisiaj chciałbym wrócić na chwilę do tematu smarów spowalniających. Temat ten już był wielokrotnie poruszany w moich materiałach. Dzisiaj myślę, że warto dodać kolejny mały rozdział do tej epopei. To, co Wam dzisiaj pokażę, nie jest to żadna reklama, żadna recenzja. Smar, który za chwilę omówimy, a który widnieje już na Waszych ekranach, został zakupiony przeze mnie z moich własnych środków finansowych. Zatem wracamy do tematu smarów spowalniających. Przed chwilą wspomniałem Wam, że ten temat już wielokrotnie był przeze mnie wałkowany, ale ileś odcinków wstecz zapowiedziałem Wam, że jeśli coś nowego, coś ciekawego w tej tematyce się będzie pojawiać, nie omieszkam Was o tym poinformować. Zatem dzisiaj nadszedł ten czas, aby wywiązać się poniekąd z tej obietnicy. Temat smarów wraca jak bumerang. Mimo tego, iż są smary, które Wam prezentowałem, bardzo dobrej jakości, temat nie został zamknięty, ano ze względu na to, że cena tych smarów jest dosyć wysoka. Szukając tak zwanego świętego Grala, <laughs> natrafiłem na smar, który się nazywa X Y dwa. Oczywiście, jak możecie zauważyć, wiadomo, jakiej jest produkcji. Ja ten smar zakupiłem niedawno i po raz pierwszy użyłem go do nasmarowania zregenerowanych potencjometrów w Elizabetce, która też, jak cały sprzęt, który u mnie w tej chwili jest, jest zbyt długo, no ale przyszła pora na to, aby po pierwsze zregenerować porządnie te potencjometry, a po drugie na próbę zastosować smar, o którym Wam za chwilę w dwóch zdaniach opowiem. Słuchajcie, niestety nie powiem Wam na temat lepkości, gęstości i innych parametrów tego smaru, bo po prostu ich nie znam. Ale zobaczcie, pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to jest fakt, iż ten smar się śmiesznie, <laughs> nazwijmy to, ciągnie. Oczywiście nie mam tu żadnych dwuznaczności na myśli. Jest Przyznam szczerze, bardzo obiecujący. Jak widzicie, akurat ta wersja jest taka dosyć mocno przeźroczysta. Czy nie jest to pochodna smarów, o których już częściowo Wam kiedyś opowiadałem, czyli smary do tak zwanych dyferencjałów modelarskich, które są przez wiele osób stosowane? Tego nie wiem. Wiem jedno, że pierwsze próby, które wykonałem na tych pokazanych przeze mnie potencjometrach, wypadły bardzo obiecująco. Żaden z tych potencjometrów, ja sobie od czasu do czasu nimi kręcę, jeszcze się nie zatarł, nie czuję żadnych niepokojących, nie wiem jak to powiedzieć, żeby to zabrzmiało sensownie i logicznie. Czasami jeśli jakieś, może tak, tak zrobimy, dwie powierzchnie o siebie trą i nie jest pomiędzy tymi powierzchniami powiedzmy jakaś warstwa smaru, bądź też są jakieś odrobinne albo jakieś zanieczyszczenia, żeby to było bardziej po polskiemu, daje się wyczuć taki, może nie chrobot, nie chrzęst, ale myślę, że wiem, że wiecie, co mam na myśli. Po prostu ten ruch jest taki płynny, niczym nie <laughs> zmącony, jeśli można takiego sformułowania nazwać. Stosując kilkukrotnie te smary modelarskie, o których Wam przed chwilą powiedziałem, miałem wrażenie, że i w jednym przypadku tak było na pewno, że oś po prostu się zatarła i trzeba było niestety potencjometr rozebrać i zastosować inny smar. W przypadku akurat tego smaru ja takiego wrażenia nie mam, że coś trze o siebie, że za chwilę się to zatrze. Przyznam szczerze, pierwsze próby, które zostały wykonane przeze mnie, napawają optymizmem. Czy on się sprawdzi w dłuższej perspektywie? Zobaczymy. Jeśli ktoś z Was stosował tego typu smar, dajcie znać, jak to po czasie się zachowuje. Ja, mając do dyspozycji chociażby tokarkę, postaram się zrobić tak zwane długoterminowe testy różnych smarów spowalniających, ale to jest tak zwana pieśń przyszłości. Nikt chyba jeszcze tego nie pokazywał, nie widziałem, żeby ktoś takie testy omawiał. Test będzie bardzo prosty. Oś potencjometru zainstalowana, nazwijmy to w tym swoim gnieździe, zostanie, to znaczy jeden z tych elementów zostanie w tokarce zamocowany.
Jeśli uda mi się zorganizować tak zwany licznik obrotów, to po prostu do konika będzie przymocowany jeden element, do uchwytu tokarskiego drugi. Tokarka zostanie uruchomiona z jakimiś tam małymi obrotami i wykonamy ileś obrotów w lewo, potem zmienimy kierunek, ileś obrotów w prawo. Rozbierzemy te powierzchnie, zobaczymy pod mikroskopem, jak one wyglądają, czy smary spowalniające, które ewentualnie będę testował w taki amatorski i prosty sposób, zdały egzamin. Jest to jakiś pomysł na kiedyś, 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 jak może <laughs> chwila wolnego czasu będzie, ale jak doskonale znacie mnie i tego nigdy nie ukrywałem, bardzo, bardzo jestem w tak zwanej czarnej dziurze, żeby nie powiedzieć dosadniej, bo niestety mam bardzo mocno pozawalane terminy, ale nie o tym miał być ten materiał. Tak więc pierwsze testy są dosyć optymistyczne, co przyniesie czas, zobaczymy, a ten smar kosztował zero zero nic, nawet ceny nie pamiętam, ale to było dosłownie kilkanaście złotych z przesyłką. Na tą chwilę wygląda na to, że może to być złoty graal. Jeśli chodzi o, nazwijmy to, opory, o, jak to mawiało się, właściwości spowalniające, można powiedzieć, że jest to taki średni smar, czyli jest do takich tego typu potencjometrów, rzekłbym, optymalny i na razie jestem zadowolony z rezultatów. Nie chcąc przedłużać tego materiału, <laughs> Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli ktoś z Was ma informacje odnośnie parametrów w czasie, czyli czy sprawdza się po dłuższym okresie użytkowania, dajcie znać. Nie omieszkam wszystkich innych o tym fakcie powiadomić. W tym materiale to wszystko. Serdecznie pozdrawiam, cześć, trzymajcie się. Do kolejnych odcinków.